Witaj w filmie, w którym omawiam możliwe przyczyny powstawania rozwarstwienia się nitki. No, tutaj problem na filmie widzimy dzięki uprzejmości klientki naszego serwisu. Dokładnie widać, jak ta nitka rozwarstwiła się. Przyczyn takiego stanu rzeczy może być kilka. Zacznę omawianie od tych najbardziej łatwych do wykrycia i usunięcia, czyli przede wszystkim jakość nitki. Jakość nitki tutaj będzie kluczowa. Jeżeli nitka szczególnie podczas haftowania nie będzie odpowiedniej jakości, to będzie się zrywać, rozwarstwiać i samo haftowanie będzie średnio przyjemne. Dlatego zachęcam do używania materiałów eksploatacyjnych dobrej jakości. My jako serwis tutaj korzystamy z haftu nićmi marki Madeira oraz Rheingold i rzeczywiście one dobrze sprawdzają się, ładnie układają się również na tkaninie. Jeżeli chodzi o serwis maszyn do szycia oraz overlocków czy coverów, to również korzystamy z marki Madeira. Kolejna przyczyna powstawania problemów z rozwarstwianiem może być na przykład uszkodzona igła, krzywa, już tępa albo po prostu igła słabej jakości. I dodatkowo igła musi być dobrana do surowca, czyli do grubości nitki i też typu materiału. To też będzie miało wpływ na to, jak nitka się zachowuje. Kolejna kategoria to są uszkodzenia mechaniczne maszyny. Należy sprawdzić takie elementy jak płytka ściegowa i chodzi o zbadanie otworu, w który wchodzi igła. On musi być idealny. Jeżeli płytka jest pouderzana od igły, ma zadziory, to te zadziory będą przecinać nitkę podczas szycia. Takich uszkodzeń mechanicznych możemy szukać na całej trasie nitki, czyli wszystkie elementy, przez które przechodzi nitka. Szczególnie uszkodzone elementy czy ponacinane mogą być, jeżeli stosujemy do haftowania czy do szycia nici metaliczne. To elementy będą przez nitkę ponacinane. Ponacinanie następuje też w momencie, kiedy nitka nie jest płynnie podawana ze szpulki albo jest umiejscowiona w zupełnie innym miejscu maszyny, czyli na przykład jeżeli maszyna nie ma stojaka na duże szpulki, a korzystamy z nich. Jeżeli sprawdziliście wszystkie punkty i maszyna nadal rozwarstwia nitkę, no to zapraszamy z maszyną do naszego serwisu. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, słyszymy się w kolejnym filmie. Cześć!